Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy ziemi narolskiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przy tablicy upamiętniającej żołnierzy kompanii Narol i mieszkańców miasta poległych w jego obronie przed napadem band ukraińskich powstańczej armii. W siedemdziesiątą ósmą rocznicę tego wydarzenia składamy hołd żołnierzom polskiego podziemia niepodległościowego oraz wszystkim rodakom walczącym o wolną i niepodległą Polskę. Pochylamy głowy w zadumie, mając serca przepełnione wdzięczną pamięcią dla bohaterskich obrońców ojczyzny, którzy swym życiem, czynem i nieugiętą wolą walki dali świadectwo jej umiłowania. Do was wołam, córki i synowie narodu polskiego, którzy w godzinach próby nie zawiedliście i pokazaliście światu, że Polski jesteście warci. Wzywam was, bohaterscy obrońcy Rzeczypospolitej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, którzy stawiliście opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich, żołnierzy i członków Służby Zwycięstwu Polski, pierwszej konspiracyjnej organizacji zbrojnej Polskiego Państwa Podziemnego, a także Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji niepodległościowych. Stańcie do apelu! Do was wołam, dowódcy Polskiego Państwa Podziemnego, generałowie Michale Karaszewiczu-Tokarzewski, Stefanie Rowecki-Grocie, Tadeuszu Komorowski-Borze, Leopoldzie Okulicki-Niedźwiadku, Emilu Fieldorfie Nilu i rotmistrzu Witoldzie Pilecki. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy Armii Krajowej z plutonów Związku Odwetu kryptonim Wachlarz, struktur Kedywu i oddziałów partyzanckich oraz żołnierzy druhów Szarych Szeregów. Wołam prowadzących działalność dywersyjną w fabrykach i na kolei, powstańców warszawskich i cywilnych mieszkańców walczących stolicy oraz bohaterów operacji Burza. Stańcie do apelu!
Przywołuję wojskowych i cywilnych konspirantów tworzących struktury rządu i parlamentu Polskiego Państwa Podziemnego, urzędników konspiracyjnej administracji, nauczycieli tajnego nauczania, a także funkcjonariuszy wykonujących okupacyjne funkcje w służbie policji, poczty, kolei i straży ogniowej tak, aby bronić Polaków. Stańcie do apelu! Wzywam kolejnych dowódców pierwszej kompanii Narol Armii Krajowej, podporucznika Michała Bednarskiego, pseudonim Jodła, majora Karola Kosteckiego, pseudonim Kostek oraz majora Stefana Kobosa, pseudonim Wrzos, którzy broniąc ludności cywilnej odpierali ataki ukraińskiej powstańczej armii na ziemię narolską. Stańcie do apelu! Was wołam, żołnierze pierwszej kompanii Armii Krajowej Narol, polegli w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w bitwie pod Narolem, stoczonej z trzema sotniami ukraińskiej powstańczej armii. Przywołuję poległych strzelców Józefa Brogowskiego, Bronisława Głaza, Edmunda Koczana, Aleksandra Stupka, Jana Markiewicza, Jana Kołodzieja, Jana Lasota, Jana Niedużaka, Stanisława Patałucha i Jana Patałucha, Jana Sycza, Stanisława Ważnego i Walentego Ważnego. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wzywam żołnierzy Armii Krajowej piątego Rejonu z kompanii Narol, którzy polegli w walce o wolność i niepodległość ojczyzny. Strzelców Rudolfa Bondyra, Jana Niedużaka, Ludwika Patałucha i Władysława Pleskacza z Jędrzejówki, Józefa Brogowskiego z Bełżca, Romana Dudka i Stanisława Patałucha z Narola Wsi, Bronisława Głaza i Stanisława Pawelca z Łukawicy, Edmunda Koczana z Łozów, Jana Kołodzieja z Lipia, Romana Kuryja, Jana Markiewicza i Aleksandra Stupaka z Zagród, Jana Lasota i Jana Sycza z Brzezin, Juliana Lombera, Zygmunta Ślepokura, Jana Wolańczyka i Romana Szarka z Narola oraz Leona Schaba z Lipska, sierżanta Jana Wolańczyka z Krupca, podchorążych Jana Kałużę i Mariana Zachowskiego z Narola, porucznika Wacława Kawęckiego z Narola, sanitariuszkę Janinę Chmielewicz z Bełżca. Stańcie do apelu! Polegli na polu chwały!
Wołam czterdzieści cywilnych ofiar bitwy pod Narolem, a wśród nich poległych w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w walce stoczonej z trzema sotniami ukraińskiej powstańczej armii oraz zamordowanych przez ukraińskich oprawców. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam wszystkich rodaków, ofiary zbrodniczej przemocy okupantów, zamordowanych w niemieckich obozach koncentracyjnych, stalinowskich katowniach, łagrach i katowniach N K W D oraz zamordowanych przez ukraińskich nacjonalistów na, kresowych, na Kresach Wschodnich, tylko za to, że byli Polakami i nie wyrzekli się swojej ojczyzny. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam żołnierzy i cywilnych członków Samodzielnego Obwodu Wolność i Niezawisłość Tomaszów Lubelski, poległych w obławach grup operacyjnych Urzędu Bezpieczeństwa, Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Milicji Obywatelskiej. Przywołuję do nas Jana Leonowicza, pseudonim Burta, Jana Gorączkę, pseudonim Ląd, Stanisława Samca, pseudonim Pasek, Bolesława Ożogę, pseudonim Orzeł, Franciszka Lalę, pseudonim Słowik, Edwarda Skalnego, pseudonim Skalski, Tadeusza Swatowskiego, pseudonim Kotek, Gustawa Dziubę i Edwarda Pępiaka. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was się zwracam, potomni. Zachowajcie na zawsze w swoich sercach i pamięci naszych bohaterskich rodaków, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Niech ich postacie i czyny będą dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, wierności i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia żołnierzy kompanii Narol oraz mieszkańców miasta poległych w jego obronie. Salwa honorowa!
Kompania, baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Trzema! Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Pas! Zabezpiecz broń!
Baczność, kompania, spocznij!
Kompania, baczność! Prawo, zwrot! Za mną! Marsz!